Oto nowy szał. Nowy hasz dla mas dziś wiedzie prym. Biały ekran drga. Jeden tylko ruch i mieszkasz w nim.
Dzień dobry. Czy Państwo wiedzą, co to za przedmiot? A teraz? Wygląda jak kaseta VHS, ale przecież kaseta VHS jest większa i powinna mieć dwa takie kółeczka. Więc co to jest? Tak, to jest kaseta VHS, tyle że w wersji kompakt, zminiaturyzowanej, a to drugie brakujące kółeczko powinno znajdować się w kamerze. I raczej się tam znajduje, <laughs> o czym zaraz powiemy. A to maleństwo przed nami to właśnie kaseta z epoki, no, mająca pewnie z 20 lat. Z jakże klimatycznym napisem, mam nadzieję, że widocznym Taekwondo. Napis taki pokopany, prawda? Skąd się wzięła ta kaseta w moich rękach? No, wzięła się z kamery. To już nie ma co dalej czarować. Mam również i kamerę do tej kasety przy okazji kupioną. Tak wygląda, tej samej firmy, też Panasonic. Jest to trochę dziwny zakup, zupełnie nieplanowany. Było to tak, że ktoś na OLX-ie wystawił na sprzedaż kamerę z opisem jakże lakonicznym bez VAT. I nie chodziło o podatek, chodziło o stan techniczny. Kwota była niewielka, zresztą żadna tajemnica, 50 zł. Pomyślałem sobie, że nigdy w życiu nie miałem kamery na kasety. W czasach, kiedy one królowały, były strasznie drogie, a ja zresztą nie byłem zainteresowany czymś takim. Moja pierwsza kamera to była właśnie kamera na karty pamięci, taka dokładnie, na jakiej teraz nagrywam, która oczywiście ma super możliwości, ale nie ma duszy, nie ma tego, co najbardziej lubię, czyli możliwości wyjęcia tego filmu, wzięcia go do ręki, o tak, i postawienia gdzieś na półce. Albo przewijania paluchem, prawda? Dobrze, co powinniśmy wiedzieć o tym urządzeniu przede mną? A więc wystawione za 50 zł z opisem bez VAT okazało się dokładnie zgodne z tym opisem. To się rzadko zdarza, zwłaszcza na portalach typu OLX, a tam ją nabyłem. Stan jest praktycznie, nie wiem czy sklepowy, fabryczny według mnie. Według mnie jest fabryczny, nie ma żadnej ryski. Jak Państwo widzicie, wszystkie naklejki są na miejscu. Kamera jest czysta, może ten pasek nie jest piękny, ale tylko nie jest piękny. Natomiast nie jest ani uszkodzony, ani jakiś tam, nie wiem, dziwaczny. Jest po prostu niezbyt atrakcyjny wizualnie. Od czego by tu jeszcze zacząć? Kasety VHS Compact to jest taka wersja zminiaturyzowana, jak widać właśnie kaset tych prawdziwych VHS. Wymyślona tylko i wyłącznie do kamer. Nie było magnetowidów na takie kasety, o ile wiem. Technicznie to się nie różni niczym, to znaczy jeśli chodzi o jakość obrazu i dźwięku, niczym się nie różni od VHS-a. Przy użyciu specjalnej kasety matki możemy takie kasety odtwarzać w magnetowidach.
Natomiast one są po prostu wygodniejsze, no i dają takie złudzenie jednak postępu. Czy ja wiem, czy złudzenie? Jest to postęp, prawda? Bo kaseta jest zupełnie malutka. Jeszcze pokażę teraz przy okazji, bo nie, kasety pokażę później. Więc mamy kamerę. Kamera przyszła w takim stanie, jak widać, czyli bardzo ładnym. Pomyślałem sobie, że będzie dobrze, jeżeli na przykład będzie się dało ją włączyć i poczuć, jak to drzewiej bywało. Na więcej nie liczyłem. Pod ładowarką i tak dalej, ale skąd ładowarkę? No, znajdę gdzieś, będę szukał na Allegro, na OLX-ie, na różnych innych portalach, sprzedajemy i gdzie tam jeszcze. Otworzyłem paczkę i okazało się, że jak widać, kamera w stanie idealnym, ja cały czas tutaj pokazuję, jak ona wygląda. No nie ma naprawdę żadnej ryski, żadnej. Wygląda tak, jak w dniu, w którym była zakupiona przez kogoś tam w sklepie. Obiektyw. Proszę, mam nadzieję, że coś będzie widać, jest czyściuteńki. Pomijam to, że w ogóle osłonka jest czyściuteńka, wszystkie paski, no wszystko jest jak nowe. Okazało się, że w paczce jest nie tylko kamera, nie tylko kaseta, ale i ładowarka i sprawny akumulator. I wystarczyło zrobić tak. I <laughs> doświadczyłem czegoś, czego nigdy wcześniej nie doświadczałem, czyli oto kamera na kasety w moich rękach po raz pierwszy w życiu. Stan techniczny, jak powiedziałem, idealny. W środku tutaj nie ma jednego pyłka. Nie wiem, jak to jest możliwe, nie wiem, jak to było. Fakt faktem, że nagranie na tej kasecie może sugerować, że po prostu ktoś nakręcił ileś tam filmów i schował ją do szafy. Ja nawet nie wiem dokładnie, jak się to zakłada. Nigdy w życiu takiego sprzętu nie używałem. Teraz jeszcze trzeba włączyć. Sekundkę. Najśmieszniejsze jest to, że to jest bardzo już przestarzały sprzęt, a ja się cały czas dopiero uczę. O, tutaj kolejna kwestia. Można taki wyświetlacz obrócić dokładnie tak jak w nowoczesnej kamerze na drugą stronę i kręcić selfie. Tutaj mamy też, o czym nie powiedziałem wcześniej, piękny wizjer. Wizjer, który co prawda nie ma zbyt wielu możliwości wysunięcia, ale jednak można zmieniać jego kąt położenia i to bardzo ułatwia. Teraz będzie widać, prawda? O, bardzo ułatwia pracę. Generalnie wizjer jest świetnym urządzeniem, zwłaszcza jeżeli się nie ma doskonałego wzroku. No i teraz spójrzmy. Taka kamera oczywiście może być też magnetowidem. Jest magnetowidem, ma wszystkie funkcje magnetowidu poza nagrywaniem, a zatem jest odtwarzaczem. Ok. Spróbujmy teraz, czy da się na niej coś odtworzyć. Włożyłem kasetę. Charakterystyczny dźwięk naciągania taśmy, uwielbiam go. No i mamy film. Mamy film zgodny z opisem Taekwondo. Wbrew moim nadziejom nie jest to film strzelano-kopany, ani nawet kopany. Jest to film z jakiegoś treningu bardzo młodych ludzi. Na tej kasecie jest kawałek czyjegoś życia sprzed lat 15-16. Nie będę oczywiście tego odtwarzał, nie będę tego nigdzie pokazywał, natomiast tutaj pokazuję, że można kupić za 50 zł coś takiego. Magia po prostu. Oczywiście film jest z dźwiękiem. Tutaj nawet nie wiem, czy jest możliwość odtwarzania tego dźwięku. Przypuszczam, że tak.
Tylko że akurat w tej chwili nic nie słychać. Cóż więcej, no zatem widać, że odtwarza, prawda? Ten dźwięk rozwijania taśmy jest mistrzowski, po prostu uwielbiam to, brakowało mi tego od czasów magnetowidów. Tutaj jeszcze mamy jakieś kontrolki. Ta kamera jest bardzo wygodna. Jest ciężka, rzeczywiście w porównaniu z kamerką, na której nagrywam ten film, jest bardzo ciężka. Natomiast jest dobrze dopasowana do dłoni, zwłaszcza do dużych dłoni, nie ma co ukrywać. Jestem zafascynowany nie tyle nią samą, ile tym, że można kupić po tylu latach od wejścia do produkcji, albo raczej od zakończenia produkcji, sprzęt w takim stanie, zupełnie sprawny. I teraz proszę mi powiedzieć, jak to jest możliwe, że bateria w takiej kamerze po, strzelam, 16, 17 latach, czy w najlepszym razie 15 latach działa, po prostu działa, ładuje się, funkcjonuje przez ileś godzin i tak dalej, a kamera w naszych, przepraszam, a bateria na przykład w naszym smartfonie wytrzymuje 2-3 lata i kicha. Czyli jednak jest jakieś planowe postarzanie, prawda? Tego nikt planowo nie postarzył, albo ktoś bardzo o to dbał. Jestem pod wielkim wrażeniem, no i jak się Państwo domyślacie, na pewno, na pewno spróbuję coś nagrać, ale nie na tej kasecie. Ta kaseta jest po prostu kawałkiem życia tej kamery, kawałkiem jej duszy. Wyłącz, chłopie, bo się bateria zużyje. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, ale... Ale były takie urządzenia jak przewijarka do kaset, żeby się magnetowid czy odtwarzacz nie niszczył tym, że się kasetę <laughs> przewijało. No więc, żeby nagrać własny film, jakieś dzieło sztuki, kupiłem również kasety. Tutaj, bazując na tym, że nie każdy dzisiaj się zna na tym, czym były te kasety, kupiłem za cenę VHS-a Super VHS-a, czyli kasetkę również taką samą jak ta w kamerze, niby się niczym nie różniącą, ale po prostu wyższej klasy. I jeżeli ma się kamerę Super VHS dającą o wiele, o wiele lepszy obraz i dźwięk. Ktoś się na tym nie znał, po prostu napisał kamerka, przepraszam, <laughs> ciągle mi się myli kamerka z kasetką. Kasetka VHS. Ale idąc dalej tym tropem, węsząc, po prostu niuchając, niuchając? Niuchając to chyba coś innego się robi, węsząc, trzymajmy się tej wersji, natrafiłem również na coś takiego, czyli zupełnie nową, fabrycznie nową kasetę Fuji VHS Compact. Jak już powiedziałem parokrotnie, nigdy w życiu się z czymś takim nie stykałem. Oczywiście jestem z epoki VHS-ów tych dużych. Magnetowidy tak, telewizory z magnetowidem tak, stosy kaset w domu leżące gdzieś na telewizorze. Wtedy jeszcze dało się na telewizorze coś postawić. Tak, ale coś takiego? Nie, no to ciężkie pieniądze były. Zresztą kto by tam montował filmy? I teraz też pewnie pojawia się w Państwa głowach pytanie, no co można z tym zrobić w 2021 roku poza pobawieniem się i obśmianiem starej technologii? Można zrobić wszystko. Dlatego, że taka kamerka nie ma tam żadnych wejść USB i tak dalej.
Ma tutaj schowane, proszę bardzo, widać? Cincze, zwane również RCA. Ja tam wolę określenie cincze. Bardzo prosta sytuacja, obraz, dźwięk, nic więcej. Tutaj jest miejsce na gniazdo Super VHS, gdyby to była kamera Super VHS, ale ta nie jest, więc ma tylko obraz i dźwięk. Do tego dokupuje się tak zwany grabber, czyli taki pendrive, który przetwarza obraz analogowy na cyfrowy i tym sposobem przez zwykłe gniazdo USB w każdym praktycznie komputerze możemy taki sygnał z tej kamery skonwertować na, powiedzmy, że DVD, bo wyżej nie ma sensu. Oczywiście nie ma sensu z tego robić Full HD, prawda? Rozdzielczość tego jest tragiczna na dzisiejsze czasy, ale jest klimat. Jest klimat, którego żadna nowoczesna kamera nie odtworzy. No i niech ten filmik będzie początkiem jakiegoś takiego cyklu. Jak on by się mógł nazywać? Videonarkomania. To taka piosenka, od której, tak mi się wydaje, będzie się ten film zaczynał. A zatem rozpoczynamy Videonarkomanię numer 1, a właściwie kończymy numer 1, a za chwilę będzie numer 2. Zapraszam do oglądania, dziękuję za uwagę. Dzień dobry. Ten filmik nagrywam jako pierwszy, ale on będzie w tej, mam nadzieję, serii filmikiem drugim. Nagrywam go, żeby pokazać pewien przedmiot, który jest piękny, a z którym niestety za chwilę będę się żegnał. I nie chodzi o tego tutaj pilota. Pilota, jakby powiedział prezes Kaczyński, firmy, o, odwrotnie trzeba pokazać, firmy JVC. <laughs> To jest pilot do kamery. Chodzi o tę kamerę właśnie. Zacznijmy od początku. W czasach, kiedy królowały systemy analogowe, marzeniem każdego było mieć Super VHS-a. Tak, Super VHS-a, bo zwykły VHS to było coś takiego jak dzisiaj na przykład HD, HD 720. A Super VHS to tak jak dzisiaj 4K. Nie chodzi o jakość, chodzi o poczucie wartości użytkownika takiego sprzętu głównie. Tutaj przed nami piękny, przepiękny model z początku lat 2000 firmy JVC z dodatkiem ET, który pewnie się czyta ET, ale to mi się kojarzy jednoznacznie z tym zwierzakiem, który tam chciał wracać w kosmos, a to nie o to chodzi. Ten dodatek umożliwiał nagrywanie na kasetach Super VHS, nagrywanie, przepraszam, na kasetach VHS z jakością Super VHS-a, prawie że. Czyli było o wiele taniej, a tak samo jakościowo. Ta kamera jest w stanie praktycznie sklepowym. Jest kilka malutkich rysek z przodu, jest wyświetlacz, tak jak we współczesnych kamerach, dokładnie tak jak w kamerze, na której to nagrywam. No jest to cudeńko, po prostu cudeńko. Też można tak jak we współczesnych kamerach sobie ten wyświetlacz obrócić i zrobić tak. Czyli dokładnie tak samo jak mam teraz w kamerze, do której mój głos, a nie mój obraz płynie. Czyściuteńki obiektyw. Ogromna lampa doświetlająca pod obiektywem. Czujnik podczerwieni. Przypominam, pilot. Stabilizacja obrazu.
Wspaniale skonstruowany wizjer. W mojej kamerze Sony, którą teraz to nagrywam, też jest wizjer, ale on jest malutki. Nie wiem, jak to teraz pokazać. O, teraz widać. On jest malutki. Oczywiście bardzo fajnie się z niego korzysta, zwłaszcza kiedy się ma wadę wzroku, tam sobie można ustawić ostrość. Tutaj też to jest to pokrętło, ale sposób korzystania z tego wizjera jest taki właśnie, że można sobie tak zrobić, można sobie go zrobić całkiem do góry, a można go sobie schować i korzystać z wyświetlacza. Historia tej kamerki jest prosta, krótka i smutna. Pewien pan, jej właściciel, trzymał ją w szafie przez 15 lat. Potem wyciągnął z tej szafy i sprzedał na OLX-ie. Ja tę kamerę kupiłem z przekonaniem, że jest sprawna i nie czuję się oszukany, bo rozmawialiśmy przez telefon, panu też było bardzo przykro. Był przekonany, że nie działają tylko baterie. Natomiast okazało się, że kamera po prostu padła po tylu latach. Kondensatory, nie wiem, no różne są możliwości. W każdym razie bateria się ładuje, bateria trzyma prąd i nic więcej nie da się z nią zrobić. Nie da się nawet otworzyć kieszeni, dlatego że kieszeń jest blokowana elektronicznie. No wielka szkoda. Sprzedaję ją teraz następnemu, ale nie powiem naiwnemu. Nie, nie. Ja opisałem, że jest to kamera uszkodzona, niesprawna właściwie, nie tyle uszkodzona. Być może da się ją naprawić. Bardzo bym chciał, żeby się dało. Wspaniałe urządzenie. Ostatnią rzecz, jaką chciałem powiedzieć, kiedy trzymałem ją w ręce, kiedy przymierzałem się do tego, jakby się nią filmowało, to czułem ogromną, ogromną różnicę in plus w stosunku do kamerki, na której teraz nagrywam. To nie ma znaczenia, że ona jest Full HD, że ona ma tam balansującą, pływającą stabilizację. Bullshit, jak mówią w Rumunii. <laughs> To jest po prostu coś. To jest ciężkie, to jest idealnie skonstruowane, że naprawdę kiedy trzymamy to w ręku, nie ma w ogóle możliwości, żeby nam ta kamera drgała. Jest to świetne, po prostu świetny sprzęt świetnej firmy. Ja chyba w swoim życiu nie miałem niczego z JVC akurat, a tutaj no taka gratka, prawda? Z pilotem, z zasilaczem, z baterią, sprawną baterią. Ups. No i właśnie ups. Kamerka jedzie do nowego właściciela. Będę za nią bardzo, bardzo tęsknił. Naprawdę cudo, cudo. Dzisiaj oczywiście, już kończąc, tak powiem, różnica między Super VHS-em a VHS-em jest żadna. To znaczy jedno i drugie jest na dzisiejsze czasy bardzo marną rozdzielczością, bardzo marną jakością obrazu, ale porównując to, zawsze Super VHS jest o wiele lepszy. Więc gdyby ta kamera była sprawna, zaręczam Państwu, żebym jej nie sprzedał za żadne pieniądze. Tym bardziej, że dorobiłem się kilku kaset, również Super VHS. I bawiłbym się w kręcenie filmów. No ale nie będę tego mógł robić. Więc cóż, pomachajmy na pożegnanie. Pa, pa! <laughs> E.T. go home! <laughs> Czy jak to tam było? No i tyle. Kamerka idzie do paczkomatu. Smuteczek.
I już kolejna kamera przed naszą kamerą. Takie oto maleństwo firmy Sony. Albo jak niektórzy mówią, od Sonego. Jak gdyby to było imię męskie. Jest takie imię, z tego co pamiętam z filmów, ale to raczej nie o to chodzi, bo tutaj mamy firmę Sony. Ta kamerka, która nie powala swoimi gabarytami, powala jednak możliwościami. Kupiłem ją kiedyś w Lombardzie, no już ładnych parę lat temu, za, o ile pamiętam, 270 zł. To są duże pieniądze, jak na dosyć wiekowy sprzęt. Natomiast jego możliwości naprawdę są szokujące i nie żałuję absolutnie. Tym bardziej, że później i dzisiaj jeszcze widuję te kamery w cenach naprawdę zaporowych. Już to, że działają przez tyle lat, jest zaletą, ale właśnie, małe gabaryty, można to nosić w kieszeni, można to mieć ze sobą wszędzie dosłownie. Baterie, które są oczywiście wymienne, ale one są też wymienne ze starymi modelami tych kamer i z nowszymi modelami tych kamer. Sony robi tak fajnie, że można po prostu baterię z jednego modelu przełożyć do drugiego, niezależnie czy to jest rok 2014 czy 2021 i to jest naprawdę super rozwiązanie, super. Optyczna stabilizacja obrazu, która robi swoje, jak to się mówi, działa, po prostu działa, przydaje się, zwłaszcza kiedy filmujemy z ręki, kiedy filmujemy w marszu i tak dalej. Takich kamer tej wielkości, podobnych do niej wyglądem jest mnóstwo różnych firm, czasami bardzo mało znanych i czasami można je kupić za grosze. Natomiast one nie mają najczęściej optycznej stabilizacji, a ona jest świetną sprawą. Można robić zdjęcia, to jasne, ale one nie są jakoś tam super, są tylko akceptowalne. Filmy natomiast są naprawdę wspaniałe. Mamy tutaj też jedną genialną rzecz, mianowicie kabel USB wbudowany w pasek. Dzięki temu nie potrzebujemy ładowarki. Oczywiście jest gniazdo do podłączenia takiej ładowarki tutaj, schowane pod taką płytką. Nie wiem, czy mi się uda otworzyć. To się jakoś o tak otwiera. Tutaj będzie widać teraz. Natomiast nie mając tej ładowarki, możemy ładować normalnie z ładowarki z telefonu jakiejkolwiek. Obraz i dźwięk naprawdę świetne. Obiektyw Carla Zeissa. 50-krotny zoom. Ta kamera w tej chwili dosyć długi czas leżała bez baterii, w związku z czym się wyzerowała. No i mamy tutaj menu wyboru języka, oczywiście jest polski. Natomiast wszystkie inne funkcje teraz trzeba by było ustawić od zera. Będę się z nią żegnał niedługo, dlatego ją chciałem pokazać. To nie jest jakaś rzecz rzadka, rzadko spotykana, wyjątkowa. Cena 270 zł też nie jest wyjątkowa. Oczywiście one są i droższe, i tańsze. Chcę powiedzieć, że to jest po prostu fajny, poręczny sprzęt. Jeżeli byście kiedyś szukali jakiejś kamery, która ma być właśnie taką kamerą do kieszeni, na wycieczkę, dla dziecka na przykład, to na pewno warto trzymać się tej marki. To jest po prostu gwarancja jakości. I nie mówię tego jako jakiś fanatyk, absolutnie. Po prostu przekonałem się na kilku modelach, które były w moich rękach, że Sony robi dobre kamery. Dobre. To jest, tak jak powiedziałem, Może najdroższy z najtańszych? Też nie tak. Jeden z lepszych w tej najtańszej klasie, właśnie przez tą stabilizację. Tutaj może jeszcze powiem, że stabilizacja w <laughs> firmie Sony, to raczej tam ekonomiści się powinni wypowiadać, w kamerach Sony, dzieli się na trzy stopnie. Jest Steady Shot, czyli stabilizacja cyfrowa, elektroniczna, Optical Steady Shot, czyli właśnie taka jak tutaj optyczna. Ja powiedziałem dwa razy optyczna, chyba nie. Mam nadzieję, że nie. No i trzecia wersja, ta najlepsza, to jest ta pływająca, Balanced coś tam, coś tam i ona jest w tej kamerze, którą to nagrywam, ale na razie nie mogę jej pokazać, no bo musiałbym nagrywać tą. Więc taka to malutka kamerka, która była ze mną mniej więcej 3-4 lata i za chwilę już ze mną nie będzie. Mam nadzieję, że komuś będzie wiernie służyła. Ja nie mam do niej żadnych uwag, poza tym, że fajnie by było mieć gniazdko słuchawkowe i mikrofonowe, zwłaszcza mikrofonowe, bo ono się przydaje. Ale poza tym genialny sprzęt. Sony HDR CX 280. Przed nami kolejna kamera. Sony PJ 810. Czasami też nazywana Sony CX PJ 810. Jeden z najwyższych modeli w klasie amatorskiej Full HD. Bezpośredni przodek kamer 4K. Jeśli chodzi o sylwetkę, ona jest prawie identyczna jak w modelu AX33, modelu obsługującym już rozdzielczość 4K. Mamy wizjer, mamy wyświetlacz, mamy mikrofony umieszczone u góry, a nie jak w większości właśnie modeli Full HD z przodu. Mamy diody doświetlające, bardzo mocne diody doświetlające. Mamy również projektor umożliwiający oglądanie naszych filmów na przykład na ścianie. Więc jak mówię, jeden z najwyższych modeli klasy Full HD, jeden też z najdroższych. W moim posiadaniu ta kamera znalazła się przez przypadek zupełny, jak wszystkie inne. Kosztowała 500 zł. W momencie zakupu przez pierwszego właściciela w sklepie kosztowała 3000. Nadal jest warta o wiele więcej niż 500. Z pozoru różnica niewielka. Ona jest bardzo podobna, jeśli chodzi o obsługę, na przykład do tego prostego modelu, który pokazywałem kiedyś, czyli CX280. I to jest zaleta, dlatego że jeżeli ktoś opanuje obsługę takiej kamery na tańszym modelu, może się przenieść na droższy, może się przenieść na wyższą klasę, na przykład właśnie 4K i nie musi uczyć się niczego nowego, a zyskuje wiele udogodnień, takich jak na przykład gorąca stopka. Gorąca stopka, czyli akcesorium znane z aparatów fotograficznych, umożliwiające podłączenie nam na przykład dodatkowej lampy, dodatkowego mikrofonu.
Wspomniałem już o tym, że mikrofony są u góry, więc są lepiej chronione przed wiatrem niż te, które zwykle są <laughs> instalowane tutaj z przodu. Ta kamera dodatkowo jeszcze posiada, oprócz czytnika kart pamięci, własną pamięć 32 GB, umożliwiającą nagranie kilku godzin w jakości Full HD. Mamy też rzecz bardzo rzadką w takich modelach, mianowicie tutaj pokrętło ręcznych ustawień. Wybieramy funkcję, jaką chcemy obsługiwać tym pokrętłem w menu i możemy się poczuć jak prawdziwy filmowiec. Pokażę teraz, jak działa to doświetlenie. No, żebym tylko nie pomylił przycisków. Gdzieś tutaj, o. Dosyć mocne, prawda? Aha, zapomniałem, że ta kamera ma taką funkcję. Zaraz, o. Świeci, świeci, świeci. Powinno to być tak, że jeżeli oświetlenie jest dostatecznie jasne, to to się wyłącza. Tutaj nie ma zbyt dobrego oświetlenia, dlatego cały czas działa, ale widać, że naprawdę robi robotę, jak to się mówi. Świetna sprawa. Na pewno lepsza od kręcenia z podczerwienią, bo też są takie właśnie kamery, które mają tutaj podczerwień, umożliwiającą filmowanie w nocy, ale to wtedy jest tak jak w noktowizorze. No cóż jeszcze, typowy wyświetlacz. Różnica taka na przykład w stosunku do CX280, że mamy tutaj obsługę dotykową. Menu jest dotykowe. O, ale takie samo jak w tańszych modelach. Dokładnie takie samo. Wizjer, czyli coś, co już mówiłem wcześniej, jest wielką, wielką zaletą. Pomijam fakt, że dodaje wyglądu, profesjonalnego wyglądu tej kamerze, ale umożliwia korzystanie z niej bez żadnych problemów osobie z wadą wzroku, noszącej okulary lub nie noszącej okularów, ponieważ tutaj mamy pokrętło, którym sobie dobieramy ostrość. Co jeszcze jest charakterystycznego dla tego modelu? Bardzo ważna rzecz, czyli gniazdka do podłączenia słuchawek i mikrofonu. Nie wiem, czy widoczne. Widoczne pewnie. Słuchawki i mikrofon. Co ważne, one są tutaj z drugiej strony, czyli możemy zamknąć wyświetlacz, korzystać z wizjera, ale jednocześnie mieć cały czas podłączone słuchawki albo mikrofon zewnętrzny. Świetna sprawa. Łączność NFC, łączność Wi-Fi, sterowanie przez smartfona. Wymienne baterie identyczne jak w większości modeli Sony. Jak w większości, nie we wszystkich.
Więc fajną rzeczą jest to, że taką baterię można wyjąć nawet z kamery standardowej rozdzielczości bardzo starego modelu i ona będzie identyczna i będzie pasowała do tej kamery i możemy dalej z niej korzystać. To jest bardzo mądra polityka i bardzo mi się podoba. No, typowe rozwiązanie, jak to mówią niektórzy, dla Sonego, <laughs> czyli kabelek USB schowany w rączce. Tym kabelkiem możemy szybko przekazywać sygnał do komputera, możemy też tym kabelkiem ładować. Jest oczywiście przeznaczone do tego gniazdo ładowania, to znaczy takie normalne gniazdo ładowania, ale możemy wykorzystać zwykłe USB i ładowarkę na przykład z telefonu. Ta kamera jest po prostu bardzo ładna. O tym mówię prawie przy każdym modelu, ale ta naprawdę jest ładna, jest ciężka, masywna. No i jak się to trzyma w dłoniach, to naprawdę ta waga pomaga, wbrew pozorom. No, wodotrysk, czyli projektor. W tym akurat egzemplarzu on szwankuje. Jeszcze działa, ale już szwankuje. Świeci dosyć ciemno. Ja z niego korzystałem w sumie chyba ze 3 razy. Nie jest to najważniejsza rzecz, jaką powinno się mieć w takiej kamerze. Jest to dobra zabawka, tak na kilka razy. No i co więcej, dzisiaj się z nią żegnam. Dzisiaj będzie miała nowego właściciela. Dzisiaj pojedzie do nowego właściciela. Jest mi bardzo, bardzo smutno. No ale cóż, taka jest kolej rzeczy. Jeszcze raz przyjrzyjmy się. Jeden ze szczytowych modeli klasy Full HD amatorskich, czyli Sony CX PJ 810E. Taka jest pełna nazwa. Piękna, piękna, piękna i jeszcze raz piękna. I bestia ją sprzedaje.